Hej, z tej strony Helena. Z góry przepraszam, że nagrywam z mikrofonem w ten dziwny sposób. No ale niestety zapodziały się gdzieś klipsy od niego i musi być tak. Dziś filmik na temat adopcji zwierzaka ze schroniska i zakupu zwierzaka z hodowli. Będą to moje rozważania, plusy i minusy jednego i drugiego. Serdecznie zapraszam. A skąd tak właściwie wziął się pomysł na ten odcinek? No więc jakiś czas temu zmarł mój piesek, Hektor, którego miałam w domu rodzinnym przez 14 lat. I był to sznaucer miniaturowy, więc był to piesek z hodowli. Moje rozważania wzięły się stąd, że jestem alergiczką. Bardzo zawsze kochałam zwierzęta, chciałam mieć zawsze w domu jakieś. No ale niestety, no nie każde zwierzę uczula tak samo. Stąd właśnie też wybór tamtej rasy i psa z hodowli. No ale dzisiaj chciałabym się też podzielić innymi moimi przemyśleniami na temat właśnie schroniska i hodowli, ponieważ mam wrażenie, że ostatnio hodowle są bardzo demonizowane, tak jakby zakup właśnie zwierzaka z hodowli był czymś złym. Ja tak nie uważam. Stąd właśnie podam plusy i minusy jednego i drugiego. Zacznę od rozważań na temat adopcji zwierzaka ze schroniska. I pierwsze będą plusy. Pierwszym plusem może być to, że przygarniemy zwierzaka, które jednak potrzebuje miłości człowieka, ogólnie człowieka do funkcjonowania, ponieważ na przykład było już w jakimś domu wcześniej, ale zostało wyrzucone, jak rodzina wyjeżdżała na wakacje, albo no nie wiem, z jakiegoś innego powodu. Drugim plusem może być to, że przygarniemy zwierzaka, który jeżeli nie zostanie przygarnięty przez kogoś, spędzi całe swoje życie, albo już nawet jeżeli nie całe, powiedzmy jego większość albo część te dni, które jeszcze będzie miał, w klatce, w schronisku. No jednak no jest to bardzo przykre. Przygarniając takiego zwierzaka mu pomagamy. Trzecim plusem może być to, że możemy pomóc takiemu zwierzęciu, które było na przykład po przejściach, było bite, głodzone, jest agresywne lub ma jakieś choroby i możemy, przygarniając je do swojego domu, wyleczyć, zabrać do behawiorysty, pomóc mu z tymi jego lękami czy jakimiś właśnie agresywnymi zachowaniami.
No i właśnie dać mu tą miłość. No i czwarty powód, no jakby sama ta adopcja schroniska jest po prostu bardzo szlachetna i jest dobrym uczynkiem samym w sobie, że chcemy przygarnąć zwierzaka, którego jednak nikt nie chce albo którego ktoś porzucił. Piąty powód jest najbardziej taki, no taki zwykły, materialny. Chodzi tutaj o pieniądze, że wiadomo po prostu, jak przygarniamy zwierzaka ze schroniska, jest to zazwyczaj albo bezpłatne, albo mało płatne, powiedzmy w okolicach, nie wiem, 100 zł, 200, no też zależy od schroniska. No jakieś wiadomo rzeczy na początek zawsze trzeba kupić do zwierzaka i z hodowli, i ze schroniska, no ale powiedzmy tutaj koszta są o wiele mniejsze. A teraz przejdę do minusów związanych z adopcją zwierzaka ze schroniska. Pierwszym może być to, że nie zawsze wiemy, jakiego zwierzaka bierzemy, to znaczy, czy nie był po jakichś przejściach, czy nie ma jakichś lęków, zatajonej agresji, zatajonych chorób. No, czasem to wychodzi dopiero w praniu, czyli dopiero kiedy zabierzemy tego jednak zwierzaka do siebie, wychodzi, że ma dużo jakichś problemów po prostu społecznych i sobie nie radzi. Na przykład, nie wiem, wyjście na spacer może być problemem, bo zwierzak będzie na tyle zalękniony, albo z drugiej strony będzie na tyle agresywny, że będzie atakował wszystko, co się rusza i no jest to po prostu bardzo często spotykane u zwierząt w schroniskach, no bo są to właśnie zwierzęta najczęściej po przejściach. Drugim minusem może być to, że nawet jeżeli weźmiemy jakiegoś chorego zwierzaka z jakąś taką naszą myślą i nadzieją, że mu pomożemy, no nie zawsze tak się zdarza i też się z tym trzeba liczyć, że nie zawsze pomożemy tym zwierzętom, nawet jeżeli, no powiedzmy, w jakimś stopniu jest już to pomoc, że zabierzemy je z tego schroniska, ale nie zawsze uda nam się je wyleczyć, albo jeżeli mają te lęki z pierwszego punktu, czy jakąś agresję, że uda nam się u nich to całkowicie wyeliminować. Trzecim minusem jest też to, że takie zwierzęta nie są dla każdego, te problematyczne, czy czasem wydają się nieproblematyczne, ale się okazują. I jeżeli już się zdecydujemy na takiego zwierzaka, to potrzeba bardzo dużo wiedzy, cierpliwości i miłości, wyrozumiałości dla tego zwierzaka, a nie każdy to potrafi, nie każdy chce i no jest to bardzo ciężkie, żeby pomóc takiemu zwierzęciu w odpowiedni sposób i dodatkowo go nie skrzywdzić. Czwartym minusem jest to, że ciężko czasem jest poznać charakter zwierzaka i nawet jeżeli wydaje nam się, że albo w schronisku wydaje się tym opiekunom, że powiedzmy ten zwierzak ma jakieś tam swoje cechy, no to nie zawsze jest to prawda, ponieważ no powiedzmy, zwłaszcza u dorosłych psów czy kotów, no bo zazwyczaj takie zwierzęta <laughs> bierzemy ze schroniska, No mają tam jakieś swoje, powiedzmy, dziwactwa, dziwne zachowania i już po wzięciu do domu może okazać się, że pies czy kot reaguje jakoś dziwnie na jakieś, nie wiem, rzeczy codzienne, co może być dla nas dużym utrapieniem. I z tego też powodu może się okazać, że nie jest odpowiednio dopasowany charakterem do zabierającego tego zwierzaka do domu i może być tak, że powiedzmy tryb życia nie będzie dobrze pasował. Piątym minusem, no to jest taki już jakby najmniej liczący się powód, no bo powiedzmy sobie szczerze, że jak chcemy zabrać tego zwierzaka ze schroniska, to zazwyczaj jest tak, że chcemy mu pomóc, a nie to, że najbardziej kierujemy się tym wyglądem, no chociaż wiele ludzi tak robi. Tutaj też jest jakby to jako minus, że no czasem mam jakiś tam wymarzony, powiedzmy, typ psa czy kota, którego byśmy chcieli bardzo. I w schronisku no nie jest to tak, że takiego, jakiego sobie wymarzymy, to będziemy mieli. No takie, jakie są, takie są. No i często są to albo kundelki, albo właśnie jakieś dachowce i po prostu no nie jest to nasz wymarzony z wyglądu zwierzak. No ale wiadomo, to jakby jest taki po prostu minus wymieniony przeze mnie, bo wiadomo, jest to. No ale to nie tak, że uważam, że to jest jakieś najważniejsze. Przechodząc dość płynnie, przynajmniej taką mam nadzieję, do plusów i minusów hodowli. Oczywiście mam na myśli legalną hodowlę, a nie pseudohodowlę. Mam pewną anegdotkę, która właśnie też jakby przyczyniła się do powstania tego filmiku. Jakiś czas temu, właśnie teraz nie jestem pewna dokładnie kiedy to było, ale wydaje mi się, że jakoś teraz chyba wiosną 2021 roku, widziałam na Facebooku aferę odnośnie Czesława Mozila. Bardzo dużo ludzi jakiś taki hejt na niego swój wylewało, ponieważ zakupił właśnie z legalnej, dobrej hodowli dwa koty. I no, straszne rzeczy tam ludzie wypisywali i właśnie jakoś dało mi to do myślenia, że dlaczego tak właściwie, czemu nie mógłby tego zrobić, przecież ta hodowla jest dobra, odprowadza podatki na rzecz państwa, plus dba o te koty. Jeżeli sobie takie wymarzył, no to czemu by nie? No ale ludzie i tak zarzucali, że czemu nie ze schroniska? No i tak właśnie sobie o tym myślałam, że w sumie nie wiem, czemu hodowle są tak demonizowane. Pierwszym plusem hodowli jest to, że samo to, że te koty są w hodowli legalnej, chroni zarówno je, jak i przyszłego właściciela i hodowcę, ponieważ są No, różne regulaminy, ustawy, przepisy odnośnie prowadzenia hodowli, traktowania tych zwierząt, jak długo mają być w hodowli, czy minimalny czas przed wydaniem do nowego właściciela. No, jest to jakby, mówię, sama korzyść i dla tych zwierząt, i dla ludzi, ponieważ różne są te schroniska, czasem gorzej dbają te zwierzęta, czasem lepiej, a tutaj jakby no, przepisy to regulują, jak te zwierzęta powinny być traktowane, ile razy zaszczepione, odrobaczone i ile jakichś tam badań mają być wykonanych, więc no, jest to też w naszym interesie. I jeszcze zanim drugi punkt, to właśnie chciałam odnośnie tego pierwszego jeszcze powiedzieć, że rodowód właśnie jest też takim jakby symbolem i znacznikiem tego, że dany kot czy pies należy do organizacji powiedzmy tam polskich czy międzynarodowych, które właśnie dbają o interes tych zwierząt, więc jak już kupować zwierzaka z hodowli, to tylko z rodowodem, jakby nie dajmy się namówić, że nie, że bez rodowodu, bo jakby ten rodowód świadczy o tym, że ten zwierzak jest zarejestrowany w bazie danych i że jakby, bo mówię, jest zapisany, mamy tam kilka pokoleń wstecz danego zwierzaka, jesteśmy pewni co do jego przeszłości. Drugim punktem jest to, że biorąc zwierzaka z hodowli, jesteśmy jakby bardziej pewni, więcej wiemy odnośnie jego charakteru, bo jednak każda rasa ma swój jakiś taki typ, jakieś takie cechy szczególne. No wiadomo, znajdą się jacyś indywidualiści w każdej rasie, że trochę będą odbiegać od powiedzmy tego takiego opisu, ale jednak no zazwyczaj jest to takie bardziej dla nas wiadome niż biorąc zwierzaka ze schroniska, dlatego też mamy większą taką pewność, no lepiej możemy dobrać tego zwierzaka charakterem do siebie, do swojego stylu życia. Trzeci punkt to tabula rasa, czysta kartka, czysta tablica, czyli dany zwierzak zazwyczaj jest no, taką czystą kartką właśnie, jest zazwyczaj kociakiem czy szczeniakiem, jak go bierzemy do siebie do domu. Nie ma jakichś przeżyć traumatycznych, agresji, lęków, no i tylko od nas zależy, czy po wyjściu z hodowli, jeżeli wybierzemy dobrą, dobrą hodowlę, w której był dobrze traktowany i wzrastał tylko w swoją moc przyjaźni i miłość do ludzi i do innych zwierząt. I to tylko od nas zależy, czy będziemy dalej właśnie tak prowadzić tego zwierzaka i czy nie zrobimy mu krzywdy. No i zarazem też taki zwierzak jest bardziej odpowiedni dla większości ludzi, bo tak jak wcześniej mówiłam w minusach odnośnie schroniska, nie każdy jest w stanie sobie poradzić z problematycznymi zwierzakami. Czwartym punktem jest już to, co niejako wymieniłam, bo trochę mi się wymsknęło w pierwszym punkcie, że te zwierzaki są już chronione, szczepione, odrobaczane, mają wykonywanych pełno badań. Wiemy, jaki jest stan zdrowia tych zwierząt. No i zazwyczaj nie ma tam zatajonych chorób, jeżeli jest to dobra hodowla. Piątym punktem, plusem, jest też to, że ten zwierzak, no wiadomo, ma ten swój wymarzony wygląd, charakter, to zachowanie takie, jakbyśmy chcieli, umaszczenie i no nie jest niby to takie ważne, no ale wiadomo, jest to zawsze takie jakieś spełnienie marzeń wielu miłośników zwierząt. Na sam koniec poruszę oczywiście minusy związane z hodowlą. Pierwszym minusem jest to, że szukając dobrej hodowli możemy natrafić na bardzo dużo pseudohodowli. Na portalach typu OLX czy na grupach na Facebooku ogłasza się bardzo dużo oszustów, czy ludzi podających się za miłośników zwierząt, którzy mają dobrą hodowlę. No jednak bardzo trzeba uważać, ponieważ no często są to ludzie właśnie bez skrupułów, którzy po pierwsze biorą pieniądze praktycznie takie jak z dobrej hodowli legalnej, po drugie źle traktują zwierzęta, chociaż to jest ważniejsze, że źle traktują zwierzęta, źle je karmią i często też dany jakby ten typ rasy nie jest zachowany, ta czystość, bo na przykład, nie wiem, jakiś dziadek danego psa czy kota jednak był dachowcem i no tutaj nie mamy pewności, więc to jest minus, na który bardzo trzeba uważać. Kolejnym minusem, drugim, jest to, że zazwyczaj zwierzęta z hodowli są bardziej chorowite albo mają jakieś takie choroby genetyczne czy wrodzone, na które trzeba uważać, no chyba że wybieramy jakby bardziej zdrową rasę. No ale są rasy typu, nie wiem, owczarek niemiecki, który ma tą dysplazję stawu biodrowego, albo są mopsy, buldogi francuskie, czy u kotów persy, albo koty brytyjskie, które mają jednak skrócony znacznie ten pyszczek, no i przez to mogą mieć jakieś problemy z oddychaniem, jakieś inne problemy z nosem, czy mają po prostu też bardziej wyłupiaste oczy i na przykład nie tolerują tak upałów, przez to i ciężej im się funkcjonuje. Czwartym minusem, chociaż dla mnie to byłby taki plus, patrząc po tym, że wiele ludzi, którzy nie powinni mieć zwierząt, mają zwierzęta, to jest właśnie przechodzenie przez selekcję hodowcy. Zazwyczaj, jeżeli hodowla jest dobra, hodowca zadaje kilka pytań albo i więcej przyszłemu domniemanemu właścicielowi. Powiedzmy, jak, nie wiem, masz zamiar tego zwierzaka karmić, czy jakieś tutaj specjalne udogodnienia dla niego będziesz mieć, jakiś taki styl życia. No wiele takich pytań, które może naprowadzić na to, czy dany człowiek się nadaje na właściciela zwierzaka, czy nie. No i wielu ludzi to zniechęca, no ale według mnie akurat to jest taki minus, ale dla mnie bardziej plus. Ostatnim, nie wiem którym punktem, chyba już czwartym, chociaż nie wiem, chyba się pomyliłam w liczeniu. Są oczywiście pieniądze, ponieważ zakup zwierzaka z hodowli jest znacznie droższy. No ale No coś za coś, powiedzmy, jest dużo tych plusów, no ale za to tutaj więcej tych pieniędzy trzeba wydać, no ale z drugiej strony można popatrzeć na to tak, że jeżeli jest to dobra hodowla, legalna, wspieramy właśnie dobrą działalność, wspieramy jakby dobre traktowanie tych zwierząt, nie pseudohodowlę. Plus zwierzęta z hodowli, jeżeli nie są na rozród, są zazwyczaj właśnie kastrowane czy sterylizowane i nie ma możliwości ich rozmnażania, tak jak zazwyczaj sobie tam gdzieś samopas biegają koty czy psy na ulicy, no i przez to też wiele tych zwierząt trafia później do schronisk, bo nie są kastrowane. No ale to też już taki jest temat sporny i dużo kontrowersji budzi. Różnie ludzie uważają, ja akurat uważam, że faktycznie lepiej jak te zwierzęta są kastrowane, jeżeli nie są przeznaczone do hodowli, ponieważ potem mega dużo trafia ich do schronisk, gdzie, że tak powiem, brzydko gniją w tych klatkach i są biedne i smutne, więc w Australii na przykład, kolejna anegdotka, nie ma w ogóle wałęsających się zwierząt po ulicy, bo tam jest też jakby nakaz z góry, że wszystkie zwierzęta, które nie są przeznaczone do hodowli, muszą być kastrowane czy sterylizowane i nie ma tego problemu. Dziękuję bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że te moje rozważania Wam się spodobały. Jeżeli tak, będzie mi miło, jeżeli dacie tą łapkę w górę, dacie, nie wiem, tego suba czy komentarz, bo wbrew pozorom takie gadanie do kamerki jest dość stresujące, zabiera dużo czasu, nie jest wcale łatwe, a później jeszcze to trzeba zmontować. Więc jeżeli, mówię, podobało Wam się, to będzie mi miło, jeżeli dacie jakiś odzew. No i jeżeli podobał Wam się ten temat, to może potem nagram też coś innego o zwierzętach. No zobaczymy. Tutaj jeszcze taka jedna informacja. Wiele osób nie wie, ale istnieją takie fundacje i wystarczy właśnie poszukać w internecie. Fundacje zwierząt rasowych, które chyba zabierają zwierzęta tym, którzy się nimi źle opiekują lub zostają same, czy są po przejściach i też takie zwierzęta można adoptować, więc jeżeli ktoś by na przykład chciał mieć z wyglądu, czy ogólnie właśnie z tego charakteru bardziej rasowego zwierzaka, a zarazem pomóc mu je adoptować, no to właśnie istnieją takie fundacje albo takie grupy, na przykład adopcje kotów rasowych, czy tam adopcje psów rasowych, gdzie z legalnych hodowli hodowcy, powiedzmy po kilku latach hodowlanych danego kota czy psa, oddają go właśnie do adopcji, bo na przykład, nie wiem, zwierzak już po prostu, no już nie będzie dalej tam miał tych kociąt, czy się nie dogaduje z kimś innym, ale mówię, jest taka opcja, więc w razie czego też polecam poszukać. Hej, tu Helena z przyszłości. Oczywiście chciałam dodać, że ten filmik nie miał na celu urażenia nikogo, ani wywołania żadnych kontrowersji, czy jakiejś gównoburzy w komentarzach. Ten filmik był nagrany z myślą o osobach, które po prostu zastanawiają się nad przygarnięciem zwierzaka i rozważają schronisko i hodowlę. I tutaj po prostu podałam te plusy i minusy jednego i drugiego, żeby sobie porównać, co wolicie. I tyle.
Dzięki za uwagę.